Pojedynek YAMAL versus VINICIUS już jutro podczas El Clasico, ale czy na pewno? Ja chciałbym, aby to dzisiaj już się rozstrzygnęło. Zapraszam panowie, YAMAL i VINICIUS. Powiedzcie mi, kto wygra jutrzejsze El Clasico?
Real Madryt. Real Madryt.
Napiszcie w komentarzu, a my rozegramy pojedynek. W konkurencji 1 na 1 rozstrzygniemy, który piłkarz jest lepszy. Ja stanę na bramce, a jako że jestem kontuzjowany, to raczej nie będę jakoś super bronił, dlatego możecie pisać spokojnie, że bramkarz dla ozdoby. YAMAL, YAMAL z akcją teraz. Ale go porobił. A, jest moja! Dobra, Vini, Vini, zobaczmy. Nieźle, nieźle kiwa. Zakiwał przeciwnika. Aj, też moja piłka! Na razie bramkarz 100% skuteczności, a zawodnicy no, lekko, lekko gorzej. Oj, też obronione. Zobaczmy. Oj, kończymy drugą kolejkę. Oj, aj, aj. No gdybym nie miał kontuzji, ja bym to wyłapał, ale brawo, na razie Vini, Real wygrywa 1-0. Dobra, YAMAL musi nadrobić, bo na razie przegrywa i jest ostatnia kolejka. Dobra, to było ładne. Vini nadal z przewagą, jak strzeli, to wygra po prostu, więc obyśmy to jakoś wybronili, żeby były większe emocje. Nie, jak nas porobił. Ale nas porobił. W takim razie pierwszą konkurencję wygrywa VINICIUS, więc Real wychodzi na prowadzenie w jutrzejszym El Clasico.